W Wielkopolskim Popołudniu z Radiem Poznań czas na kolejny temat, kolejnego gościa. Jest bowiem zielone światło, proszę Państwa, dla ustawy zwalczającej monopol lokalnych dostawców gazu. Sejm przyjął zmiany w prawie pozwalające na skończenie z monopolem w dostępie do sieci gazowych. Czy w gminach, gdzie wprowadzono podwyżki o sto siedemdziesiąt procent, a takich również nie brakuje w Wielkopolsce, gaz będzie mógł stanieć, a jeśli tak, to kiedy? O tym rozmawiam już teraz z pomysłodawcą inicjatywy zmian w prawie z Komitetu Społecznego w Tarnowie Podgórnym, Tomaszem Kluwakiem. Dobry wieczór, witam pana bardzo serdecznie.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Może, żeby tak być precyzyjnym, to jednym z pomysłodawców pewnie, bo tych osób, które się przyczyniły do tych zmian, pewnie było kilka, tak?
Tak, rzeczywiście to jest bardzo duże grono nieformalne osób, które ciężko nad tym pracowały.
No właśnie. Ale pan je reprezentuje i chciałem dlatego do pana skierować kilka pytań, bo pan został też zaproszony jako właśnie przedstawiciel Komitetu Społecznego na posiedzenie Komisji Sejmowej do Spraw Energii i tak dalej. No i jakie wrażenia?
Bardzo ciekawe, oczywiście to jest gremium, które zwykle się ogląda tylko w telewizji i zwykle widzi się tylko te momenty, które są najbardziej emocjonujące.
Fragmenty jakieś, tak? Tak.
Natomiast rzeczywiście praca w komisji to jest ciężka praca nad ustawami i e, chciałem posłom e, z różnych ugrupowań przedstawić nasze stanowisko i pokazać, że to jest sprawa, która powinna łączyć, a nie dzielić.
No i właśnie, co pan powiedział wobec tego?
Przede wszystkim zwróciłem im uwagę na to, że bardzo wiele ludzi w Polsce, zwłaszcza w naszych gminach wielkopolskich, gdzie korzystamy z tego tak zwanego gazu zaazotowanego, czyli tego wydobywanego z lokalnych źródeł, podlega pod monopole, to znaczy jest obsługiwany przez spółkę i nie ma możliwości zmiany tego w sytuacji, w której gaz na przykład mocno drożeje w jednej spółce z powodu jej błędów, chociażby w, podczas zakupu gazu, tak.
W zarządzaniu czy... czy, czy, czy mhm.
I bardzo mi zależało na tym, żeby y, tą sprawę wyjaśnić, powiedzieć, dlaczego chcemy tej zmiany i przekonać posłów, że to jest coś, co nas powinno łączyć, bo wszyscy kochamy y, gaz w cenach y, rozsądnych.
Efekt posiedzenia jest taki, że rozwiązanie, które zaproponowaliście Państwo, no, zostało przyjęte zgodnie, chyba nawet y, przez opozycję, ale co to oznacza w praktyce, żebyśmy to mogli jakoś wyjaśnić naszym słuchaczom, no i wszystkim tym mieszkańcom gmin, gdzie te dramatycznie wysokie podwyżki cen gazu nawet o sto siedemdziesiąt procent weszły.
<clears throat> Bardzo chciałbym Państwu powiedzieć, że to oznacza, że cena gazu spadnie z dnia na dzień, ale tak niestety nie będzie, bo wszyscy wiemy, że to monopole gazowe to nie jest jedyny problem, który mamy z gazem. Natomiast
No tak, zresztą ta podwyżka cen gazu jest w całej Europie, szantaż rosyjski, wiemy to wszyscy doskonale, co się dzieje.
sytuacja jest tak skomplikowana, że ja nawet nie podejmuję się oceny, co jest głównym powodem wzrostu cen gazu.
Tak.
Na pewno ceny jamalskie, ceny przesyłów, ale też wiele różnych zjawisk gospodarczych, politycznych na to wpływa.
Polityka, tak.
Natomiast bardzo zła sytuacja była wtedy, kiedy y, dwóch sąsiadów z jednej y, miejscowości nawet potrafiło mieć zupełnie różne ceny. Jeden miał trzy razy większą od drugiej.
Ci mieszkańcy, którzy mieli e, ceny wysokie, czuli się w ten sposób dyskryminowani. E, Było to spowodowane tym, że była tylko jedna spółka i pomimo, że każdy z nas miał w e, umowie zapis, że może zmienić sprzedawcę gazu, jak próbowaliśmy to zmienić, to się okazało, że firma, do której jesteśmy podpięci, mówi nie, nie ma takich możliwości.
To praktycznie było to niemożliwe, tak? Mhm.
I wtedy to było...
I miała argumenty prawne? Miała, tak?
To przelało czoło goryczy. Okazało się, jak zaczęliśmy drążyć temat, że rzeczywiście prawo jest tak skonstruowane, że może nie tyle przyzwala na to, ale stwarza takie warunki, że spółka, która bardzo chce, może nadużywać tego prawa i e, wprowadzać jakby praktycznie swój monopol.
Odmawiać po prostu. Mhm. I odmawiać mieszkańcom.
Tak, odmawiać innym wstępu.
Mhm.
I dlatego co to zmieni w praktyce? To znaczy, że jutro, jeśli ta ustawa wejdzie w życie, a wszystko na to wskazuje, to już niedługo każda firma z Polski, która handluje gazem, będzie mogła też wejść na rynek na przykład u nas w Tarnowie Podgórnym, a nasza spółka z Tarnowa Podgórnego będzie mogła na równych zasadach startować w przetargach czy, czy oferować gaz w innych rejonach Polski. Skończy się z sytuacją, w której byliśmy, tak jak chłopi pańszczyźniani, niewolnikami jednego pana, jednego sprzedawcy gazu.
No tak, ale rozumiem, że to z czegoś wynikało, to, że akurat u państwa ten gaz zdrożał. Ja rozumiem, że tych skład, skład, składowych jest wiele i nie sposób je zdiagnozować w dwóch zdaniach, ale to z kolei, że nie było dostępu, że był tylko jeden operator na sieci, często też w waszym przypadku na przykład budowanej przez mieszkańców, prawda?
Tak jest.
No to to już jest problem i, i pytanie właśnie, dlaczego tak się stało, że, że stanęliście przed tym problemem.
To, że to jeden operator powstał jako... To oczywiście pan zna tą historię, że kiedyś mieszkańcy tworzyli, budowali tą sieć, później ta sieć została sprzedana przez gminę w spółce prywatnej.
Pewnie w dobrej wierze.
I tak myślę, że w dobrej wierze i chodziło o to, żeby gmina nie zajmowała się rzeczami, do których nie jest stworzona i uznano, że prowadzenie firmy gazowej nie jest w zadaniach własnych gminy. Nie mi oceniać, czy to była dobra decyzja, czy nie. Natomiast to, że prywatny właściciel stał się, właści- stał się podmiotem i w jakiś sposób negocjował później ceny zakupu z P G N I G, nie wiem, czy dobrze, czy źle, no ale spowodowało to to, że właśnie w, w naszej gminie cena bardzo mocno podrosła, podczas gdy w całej Polsce jeszcze się utrzymywała przez jakiś czas na y, rozsądnym poziomie, trzy razy niższym.
Powiedzmy, że to chodziło nawet o podwyżkę rzędu stu siedemdziesięciu procent, prawda?
Y, za surowiec to była podwyżka sto siedemdziesiąt dwa procent, tak, i to, to była pierwsza taka podwyżka w historii i tej firmy i chyba w Polsce takiego wzrostu cen jeszcze nigdy nie było.
Mhm. Mhm. No to są, to są niewyobrażalne podwyżki. To jest firma, powiedzmy to wprost, to jest firma, firma z Niemiec, która, jak rozumiem, no, odmawiała mieszkańcom, ale czy teraz w związku z tą proponowaną zmianą Rozumiem, że nie będzie już miała takiego prawa, tak?
Firma de facto nie odmawiała bezpośrednio mieszkańcom, tylko miała prawo odmówić firmom innym, które chciały się do tej sieci podłączyć. W tej chwili e, sprowadzało się do tego samego, tak, zgadza się, że mieszkańcy nie mogli zmienić.
Co na to do tego samego, <laughs> prawda? Nie mogli zmienić operatora.
W tej chwili inna firma z zewnątrz, która będzie chciała sprzedawać gaz w Tarnowie Podgórnym, może się zwrócić, będzie mogła się zwrócić do naszej lokalnej firmy i nasza lokalna firma de facto będzie musiała ją wpuścić albo, uwaga, bo jest też taka sytuacja, że z pewnych uzasadnionych powodów firma lokalna może też wystąpić do U R E z wnioskiem o to, żeby rzeczywiście chronić ten swój rynek.
Mhm. Obniżyć cenę.
Ale y, sytuacja do tej pory była taka, że firma mogła najpierw odmówić, a później przez trzy lata argumentować, dlaczego nie chce. W tej chwili jest odwrotnie. Najpierw musi przekonać U R E, że ma rację, że rzeczywiście to doprowadzi na przykład do upadku całej sieci i klienci zostaną na lodzie.
Czyli przerzucać się argumentami. Aha.
I dopiero jak przekona U R E i U R E powie, ok, jest dobrze, to y, będzie mogła taki monopol przez jakiś czas y, utrzymać.
Czyli tak naprawdę te zmiany mają skończyć z monopolem, prawda? Na sieciach gazowych, tak?
Mają skończyć monopolem, ponieważ nie ma wolnego rynku bez konkurencji.
I dopuścić konkurencję. Mhm.
I mhm. proszę sobie, tutaj jest to, zwróciłem uwagę na to panom, paniom posłom i panom posłom, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dojdzie do uwolnienia cen gazu. Co to oznacza w praktyce, że U R E już nie będzie zatwierdzał cenników i wówczas jedynym mechanizmem, który może ochronić mieszkańców przed wzrostem cen gazu, właśnie będzie konkurencja, ponieważ firma będzie bała się podnieść cenę gazu ze strachu, że jej klienci uciekną gdzieś indziej.
Zacznie też być może szukać oszczędności we własnej działalności.
Zacznie szukać oszczędności, zacznie polepszać usługi. W tej chwili jak ma podwyż- podejmie powiedzmy złą decyzję biznesową i kupi za drogo hurtowo gaz, no to yy, ponieważ ma stałych klientów, którzy nie mogą nigdzie uciec, to całą cenę przerzuci na klienta.
Mhm.
W sytuacji wolnorynkowej będzie musiała się liczyć z tym, że jej konkurent jednak może dokonał lepszego wyboru, lepszego zakupu.
Więc tym bardziej się wydaje, że dopuszczenie tutaj wielkiej, wielkiego koncernu z Arabii Saudyjskiej też może wpłynąć jednak na jakiś ruch na tym rynku, prawda? Nie będziemy skazani tylko na ten gaz z Rosji, czy z innych źródeł, czy Baltic Pipe, ale może coś na tym rynku będzie się działo z korzyścią dla klientów, dla obywateli.
Konkurencja jest zawsze dobra, chociaż się nie znam aż tak bardzo na rynku gazu, to jest
Miejmy, miejmy nadzieję. No właśnie, ja, ja też tylko wniosk, próbuję wnioski wyciągać.
taka dziedzina tak trudna jak polskie prawo podatkowe albo astrofizyka, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy rzeczywiście to rozwiązanie przyniesie skutek.
To jeszcze tylko na koniec, kiedy te zmiany jakby staną się rzeczywistością?
W tej chwili sprawa opuściła Sejm i trafi do Senatu.
Zaczną obowiązywać?
Tam oczywiście też będziemy naciskać na naszych senatorów, aby przeprowadzić ją możliwie jak najszybciej.
Mhm.
Później podpis prezydenta i ustawa ma siedmiodniowe skrócone vacatio legis po to, żeby mogła wejść w życie jak najszybciej.
I to niech będzie puenta tej rozmowy. Bardzo panu dziękuję za spotkanie i za te wyjaśnienia.
Bardzo dziękuję, życzę Państwu już nie długiej i niemroźnej zimy.
Wszyscy tego sobie życzmy. Naszym gościem był pomysłodawca inicjatywy zmian w prawie z Komitetu Społecznego w Tarnowie Podgórnym, Tomasz Kluwak. Dziękuję raz jeszcze.